Witam was w odcinku długo wyczekiwanym. Moi drodzy, nie wiem, czy wytrzymam tą presję, bo jak mówiłem wczoraj, dzisiaj będzie freestyle. Mm, tutaj mam już nutkę przygotowaną, przetestowałem sobie dźwięk, jest git akurat. Mm, oj, to stresuję się naprawdę, nie będę ukrywać. Kurde, nie wiem, czy mi to wyjdzie, ale szybkie dobieranie słów. Ale jak się zalicza yo, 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 to będziecie mi zaliczać, bo tak za bardzo nie umiem żadnych słów i nie wiem, co mam szczerze mówić. Mam na freestylu jechać, Jezu. Dlaczego ja się w ogóle na to zgodziłem? I powinno za niedługo też inny awatar wlecieć na mój na mój kanał. Dobra, moi drodzy. To co, lecimy, nie? Dobra, no to co, lecimy, nie? Masakra, stresuję się naprawdę. Czekajcie, moi drodzy, przed tym wielki... Wy tego chcecie? Ja tego nie chciałem. A jak miał być special, to będzie special. Chyba że macie jeszcze, dam wam dziesięć sekund, żebyście coś innego napisali w komentarzu. Nie? To dobra. O Jezu. Czekajcie sobie, na... czekajcie dziesięć sekund, są wyłożę słowa. Dobra, moi drodzy, już. Bo większość będzie mojego gawędzenia po prostu. Kurde, nie no, stresuję się, no kurwa, nie potrafię.
Jestem Naberatikus jeden, mieszkam. Jestem Naberatikus jeden, nagrywam na YouTube. Bardzo się stresuję przed freestylem, ale nagrywam to na pięćdziesiąt subów. Robię to dla was, bo nagrywam. Dzięki za wbicie pięćdziesięciu subów. Robię to dla was. To jest moja praca. Czasami nagrywam na YouTube'a i to jest fajna frajda. Mm, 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 mm. Mam trzynaście lat, mieszkam w Komorowie. To jest fajne mieszkam. Jezu! Bardzo fajnie mieszka mi się tu, nie narzekam. Trzeba tylko popracować nad tym freestylem. Chodzę do szkoły, jestem tam poszanowany. Tam widzę dużo widzów tam w szkole, którzy mnie oglądają. Robię ten freestyle właśnie dla nich i się nie stresuję. Tak, nie, nie. To jest freestyle ode mnie. Jakbyście mogli, to napiszcie, co bym mógł zmienić, bo nie wiem, co śpiewać. Robię to na freestylu. Lecę hardcorem. Nie wiem, co powiedzieć, ale zaraz skończę. To jest freestyle dla was ode mnie na pięćdziesiąt subów. Tak. Yeah. Yo, yo, yo. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że macie ten freestyle, coś do odsłuchania. Tylko go nie hejtujcie. Będę, szczę- będę szczęśliwy, bo nie będziecie hejtować. Yo, żegnam się z wami dzisiaj na tym filmie. Koniec tego filmu. Lecę już na uczyć się. Uc- nie. To ode mnie tyle. Idę się już uczyć. Mam jutro dwa sprawdziany. Idę po książki i lekturę, bo jutro mam niezłe sprawdziany. Dobra, moi drodzy, teraz na serio. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że freestyle. Myślałem słowa, no i wiedziałem, co śpiewać, na jaki temat. Mam nadzieję, że następny spróbuję freestyle na sto subów. Może. No był taki trochę słabszy, ale... No to co ja mam wam więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że nutkę było dobrze słychać. Nie byłem po nutkę, więc ja się dzisiaj z wami żegnam dzisiaj. Na razie, do usłyszenia. Cześć!